Hmm, jeżeli a sinus równa się trzydzieści sześć, a dwa plus dwa równa się osiemnaście, to podzielić przez pięć da ułamek sześćdziesięciu czterech.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Witam, to ja, pan profesor. Dzisiaj będziemy się uczyć na temat... Chu- na jaki temat, ale będziemy się uczyć. Jednakże przed obejrzeniem tego materiału skonsultuj się z psychiatrą lub twoim starym pijanym, gdyż niewłaściwe rozwarcie oczu podczas analizy tego pliku może grozić ślepotą lub co gorsza, nawet zapaleniem prawej spojówki mózgu. Nie wiem co, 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 co to robi, ale tak może być. I to na pewno jest groźne, tak jak dzisiejszy odcinek. Zapraszam.
Cześć ludzie.
Cześć jaszczurki!
Nazywam się Steven. Jeśli wiecie, jak to jest mieć marzenie i przezwyciężać każdą możliwą i niemożliwą trudność na drodze, usiądźcie i posłuchajcie.
A jeżeli nie wiecie, to spierdalajcie z tego filmu.
Odkąd tylko pamiętam, nauka była moją największą pasją. Zaczęło się w moje urodziny, kiedy to dostałem pierwszą książkę o astronomii.
Ja kiedyś wygrałem książkę o samolotach. Myślałem, że nic piękniejszego w życiu niż samoloty to mnie nie spotka. Nawet nagrałem filmik na YouTube o samolotach na podstawie tej książki. W sumie to po prostu czytałem teksty z tej książki. A dzisiaj nie wiem nic o samolotach, oprócz tego, że startują na pasie startowym i tego, że Tupolew się rozjebał o brzozy.
Jak się tym hamuje, kurwa, Dawid!
Mam wrażenie, jakby wszystko prowadziło mnie do dnia, w którym stanąłem przed szkolną tablicą ogłoszeń. Był tam taki anon, był tam taki anon.
Anon? Level trzydziesty?
Bądź mno, Anon level osiemnasty.
Uwaga licealiści! Dodatkowe zajęcia z inżynierii kosmicznej. Dodatkowe zajęcia z inżynierii kosmicznej.
Ja chodziłem w podstawówce na dodatkowe zajęcia z informatyki, ale tylko po to, żeby pośmiać się z kolegami z nauczyciela, który nic nie ogarniał z informatyki. Naprawdę, my wiedzieliśmy więcej niż on i to my zadawaliśmy mu zadania na tych dodatkowych kółkach. Że to były dodatkowe zajęcia dla nauczyciela?
Od małego wiedziałem, kim chcę zostać w przyszłości. Chciałem być inżynierem kosmicznym.
Ja papieżem i coś mi nie wyszło.
I te zajęcia mogły mi pomóc osiągnąć ten cel. Wszystko szło jak po maśle.
Ale chodzenie po maśle musi być do dupy. Nie dość, że całe tłuste, to jeszcze się ślizgasz jak
Miałem wysokie oceny i ambicje nie do zdarcia. Tylko jedna rzecz mi pasowała. Byłem za młody. Miałem trzynaście lat, a wszyscy inni byli co najmniej trzy lata starsi.
No to urośnij, po co masz tylko trzynaście lat?
Jakbym dostał plaskacza. Nie mogłem uwierzyć, że te marne trzy lata mogły zaprzepaścić moje wielkie plany i pogrzebać nadzieję. Ale zasady to zasady, zasady to zasady.
Nie zasady to zasady, tylko ty byłeś po prostu za głupi.
Nikt nie pozwalał mi podejść do testu i w ogóle na samą myśl robiło mi się niedobrze.
Każdemu uczniowi robi się niedobrze na myśl o testach. I nie powiesz mi, że jest inaczej.
Ale myślę sobie tak, ej, przecież mój brat ma szesnaście lat.
Pranki z bratem to jest najlepsze, co można spotkać w życiu. My już kilka takich mieliśmy na tym kanale, zawsze wychodziły Niesamowicie.
On mógłby go napisać. Dlaczego nie mógłbym zamienić się z samym miejscami? Od razu wpadłem na chytry pomysł. Nie miałem nic do stracenia. Nie miałem nic do stracenia.
Oprócz całego życia, marzeń, nieudanej przyszłości. Ale to była hostki.
W dniu egzaminu podszedłem do wyznaczonej klasy, napisałem test i podpisałem go sam Clark.
I to jest ten twój genialny prank. Napisałeś, że Clark był sam, więc każdy się domyśli, że to nie on i że ktoś z nim był. Trzeba było napisać po prostu Clark, bez mówienia, że jest sam.
Wiecie, co było najlepsze?
Zapach skoszonej trawy, oj. Nie przepadam za koszeniem trawy, ale zapach skoszonej trawy.
Trzeba było widzieć minę mojego brata, gdy zadzwonili do niego ze szkoły i powiedzieli, że dostał miejscówkę na zajęciach.
W ogóle co to jest za p***ana akcja? Żeby dostać się na dodatkowe zajęcia, trzeba zdać dodatkowy test, który w sumie jest konieczny, a do niego można podejść tylko jak się ma szesnaście lat i w górę. Te zajęcia dodatkowe to jakiś scam.
Wiedziałem, że go wrobiłem, ale byłem gotowy ponieść konsekwencje swoich czynów.
No, to teraz idź wnosić kilkutonowy głaz na górę.
Sam nalegał, żebym się do wszystkiego przyznał. Przyznałem, ale wywołało to taki skandal, że rodzice zostali wezwani na dywanik do dyrektora.
Ale że rodzice na dywanik do dyrektora? Ja znam historię, gdzie pewna dziewczyna była wzywana na dywanik do dyrektora, a później dyrektor był wzywany do szpitala na poród.
Lecz fortuna śmieje się do odważnych.
Fortuna śmieje się do odważnych.
Fortuna śmieje się do odważnych.
Fortuna sprzyja odważnym. Szczęście sprzyja odważnym. Ale gdzie kurwa się śmieje? Mam to wytatuowane tu na szyi. Co ty mi pierdolisz, że ona się śmieje, a nie sprzyja?
Wbrew wszystkiemu zostało postanowione, że będę mógł chodzić na zajęcia z inżynierii kosmicznej. Niesiony na skrzydłach szczęścia o czasie, zjawiłem się pod uświęconymi drzwiami sali.
Zastanawiam się, czy on idzie na dodatkowe zajęcia z inżynierii, czy na praktyki z W D Ż-u.
Byłem pewny, że najgorsze było już za mną, ale trochę się zdziwiłem. Jak się okazało, na tych zajęciach byli sami najlepsi uczniowie, którzy nie tylko byli lepsi, ale i bardziej doświadczeni ode mnie.
Szok i niedowierzanie. Chociaż w sumie faktycznie trochę szok, bo jakby dostał najlepszą ocenę na tym dodatkowym teście, a tu się okazuje najgłupszy.
Byłem tak zażenowany, że nie potrafiłem skupić się na wykładzie, a kiedy przeszliśmy do ćwiczeń, dostałem spektakularną pałę.
Ej, bo ja nie do końca w to wierzę. Czy w szkole naprawdę są ludzie, którzy chodzą na dodatkowe zajęcia tylko po to, żeby faktycznie się uczyć? Do dziwnej szkoły musiałem chodzić. Tam nikt nie chodził na dodatkowe zajęcia po to, żeby mieć dodatkową wiedzę.
W jednej chwili stałem się pośmiewiskiem w dniu, który wydawał się najważniejszy w moim życiu.
Ale to widzisz, yin i yang, czyli harmonia i spokój w końcu cię zastaną. Albo fortuna się będzie z ciebie śmiać, jeszcze nie wiem.
Nie chciałem iść do domu po lekcjach i patrzeć na zawiedzione twarze moich rodziców.
Matka to akurat była wkurwiona, a nie zawiedziona. I dziś obiadku nie dostaniesz.
Znalazłem zaciszne miejsce na ławeczce przy szkolnym boisku, na której mogłem pogrążyć się w rozpaczy.
Już sobie tę ławeczkę zagospodaruj, już możesz się powoli przeprowadzać.
Nagle za plecami usłyszałem przeuroczy śmiech.
To pewnie ta fortuna, co się śmiała.
Uwaga, uwaga! Pomyślałem, Steven stanie się pośmiewiskiem za trzy, dwa, jeden.
Zero!
Hej, mózgu, czyżby zły dzień?
Hej Blondie, czyżby klientów pod latarnią brakowało?
To była Angela, dziewczyna z mojej nowej klasy. Nie nabijała się, tylko uśmiechała i była uprzejma. Hej, mózgu, była uprzejma. Hej, mózgu, była uprzejma. Powiedziała, żebym wziął się w garść i że to ode mnie zależy, czy piłka będzie w grze.
To był akurat kamień i właśnie komuś go zrzuciłeś na łeb, debilu.
Zaproponowała, że będzie mi pomagać w nauce przez kilka pierwszych tygodni. Nawet się zaprzyjaźniliśmy. Całe przerwy przesiadywaliśmy w bibliotece i odkryliśmy, że nauka we dwoje jest ciekawsza niż solo.
Granie w ligę w kilka osób też jest ciekawsze niż granie w ligę solo. Chociażby dlatego, że raźniej jest kogoś zwyzywać razem, a nie samemu. Dlatego też prowadzę streamy, bo wtedy mój cały czat wyzywa kogoś, a nie tylko ja.
Od razu zacząłem sobie lepiej radzić. Stopniowo słyszałem coraz mniej uszczypliwych komentarzy. Poprawiłem kosę na piątkę z tamtych ćwiczeń, które oblałem. Poprawiłem kosę na... Poprawiłem kosę na...
Kosę? Kur... Kosę? Przysięgam, że pierwszy raz słyszę stwierdzenie kosa na jedynkę. Naprawdę. Kosę to możesz mieć co najwyżej bojową w Metinie.
I nawet wziąłem udział w olimpiadzie z matematyki, stając w ranki z największymi mózgami z naszej klasy. Ale nie wiedzieć czemu Angeli nie było pośród nich, chociaż dla mnie była jednym z najlepszych uczniów w klasie.
I teraz się okaże, że ta Angelina Jolie to jego wyimaginowana przyjaciółka. Tak będzie, sto procent. Znaczy nie wiem, czy tak będzie, jeszcze tego nie widziałem, ale znając historię, to jest duże prawdopodobieństwo, okej?
Wtedy zauważyłem, że w szkole była padnięta, nawet rano.
Wiecie, kto też był padnięty? Wy akurat nie wiecie, bo to jest taki inside joke w mojej grupie przyjaciół, ale Mati, montażysta i moi przyjaciele będą wiedzieć, o kogo chodzi. A wy żyjcie w niewiedzy. Takie oczko puszczę do swoich przyjaciół. Kurwa, to oko.
Kiedy pytałem, co się dzieje, machała tylko ręką i odpowiadała jakimś sucharem, jakby to było nic takiego. Ale w którąś sobotę pojechałem na zakupy z rodzinką. Gdy zbliżaliśmy się do kasy, nie mogłem uwierzyć, że Angela stała przy kasie i pakowała nasze zakupy do torby.
Na iPhona i na wakacje trzeba uzbierać. To się szanuje. W tak młodym wieku zarabiać pieniądze i uczyć się szacunku do kaski. Brawo.
Następnego dnia powiedziałem jej, że widziałem ją w sklepie i spytałem, czy mógłbym jej jakoś pomóc.
Tak, pakuj z nią zakupy.
Ale ona oschle i z pokorową twarzą spytała, więc czemu się nie przywitałeś? Obróciła się na pięcie i poszła w swoją stronę, a ja zostałem sam na szkolnym placu. Nie mogłem tak po prostu stracić przyjaciółki.
Zaskoczę cię. Mogłeś! I właśnie to się stało. Tadam!
Angela przestała się do mnie odzywać, a fakt, że zająłem pierwsze miejsce w olimpiadzie z matematyki, wcale nie sprawił, że czułem się lepiej. Nawet pierwsza nagroda, nowoczesny laptop, nie pomogła.
Ściągnij sobie C S a, wtedy pomoże.
Nie wiedziałem, jak mogłem jej to wynagrodzić. Zebrałem się na odwagę i podszedłem do jej młodszej siostry na stołówce. Powiedziała mi, że ich tata stracił pracę i na domiar złego ich stary komputer się zepsuł.
Czyli nie dość, że stary komputer się zepsuł, to jeszcze stary stary się zepsuł.
Nie mamy jak przygotowywać się na lekcje. I wtedy mnie olśniło.
Genialne! Przecież mogę robić po prostu więcej zakupów, żeby miała co pakować. Jestem geniuszem!
Oh my god.
Look at his brain.
Wieczorem poszedłem pod dom Angeli. Pod drzwiami położyłem duże pudełko, zapukałem i schowałem się za drzewem.
A potem podszedł złodziej, wziął pudełko, spierdolił. Angela otworzyła drzwi, zobaczyła ciebie chowającego się za drzewem i uznała:
Widziałem, jak Angela otwiera drzwi, wyciąga nowego laptopa i czyta moją notkę i wybucha płaczem.
nie wiem, co ty w tej notce napisałeś, ale chyba niezbyt dobrze to rozegrałeś, bo to nie są łzy szczęścia. Ona płacze k***a ze smutku.
Następnego dnia serce waliło mi młotem, gdy wchodziłem do klasy, ale dźwięk tego uroczego śmiechu za plecami od razu mnie uspokoił. No co tam, mózgu?
No co tam, głupia ruro, dawaj laptopa, co myślałeś, że tak na zawsze? Nie, tylko na kilka dni.
Nie powinienem kłamać o moim wieku, żeby dostać się na tamte zajęcia, to na pewno. Ale i tak uważam, że warto było udowodnić sobie i wszystkim innym, że zasługiwałem na uczestnictwo tak jak starsi.
Mnie to interesuje.
Jeśli macie jakieś marzenia, gońcie za nimi.
Ok, to ja zapierdalam. Biegnę po marzenia w tamtą stronę. Też widzę, biegnijcie, nie zatrzymuję was. Rączki mam tutaj. Widzimy się w niedzielę. Love you guys. Trzymajcie się na razie i po! Wstałem jak co dzień rano i się okazało, że świat p***ało. Dzwonią telefony u mnie na chacie, dzwonią telefony moim ziomalom. Chcą wiedzieć wszystko o macie. Wszystko o pato. Dyrka ona chodzi w tej i we w te po sekretariacie i myśli nad karą dla mnie.